Dzień dobry, tu Damian Harsze, tak zwany Hadzbe. I zapraszam do oczu Dunkera.
Jestem bestią. Ja przecież już leżysz.
Dobra, dzień dobry, witam serdecznie bardzo wszystkich i widzimy się dzisiaj y, na konkursie wsadów FIBA. Nadrabiamy sobie nasze zaległości, więc mamy dzisiaj do nadrobienia konkurs wsadów już sprzed paru tygodni y, z Cebu. Nie kojarzyć z cebulą, chociaż cebula jest zdrowa i ogólnie wzmacnia odporność, przynajmniej tak się mówi, y, ale nie, nie będziemy tutaj dzisiaj oglądać wsadów w cebuli, ale będziemy oglądać wsady na Filipinach w takiej mieście, miejscowości Cebu. No to mamy dzisiaj polski akcent, mamy tutaj Lipka, no i mamy między innymi Dominika Gonzaleza, o którym mówiłem ostatnio przy okazji konkursu wsadów Nike. Zobaczymy sobie, jak poradzi sobie tutaj e, dzisiaj. Zapraszam wszystkich do komentowania, do zostawienia czegokolwiek po sobie, oby to nie był tylko stolec, bo jak zostawicie stolec, no to będzie lipa i będzie śmierdziało. Także ja już tutaj odpalam, daję sobie play, no i już widzimy tutaj rozgrzewkę, galeria handlowa. Kogo tutaj dzisiaj mamy? Rafał Lipek-Lipiński. Ile on już ma lat? trzydzieści dwa chyba. Dominik Gonzalez ma tutaj dwadzieścia, więc różnica wieku między nimi to jest dwanaście lat. Ale spokojnie, Carlos, który właśnie teraz wsadzał jedną ręką, ma chyba trzydzieści cztery, więc jest jeszcze starszy od Lipka. Zobaczymy sobie, jak Dominik Gonzalez sobie poradzi. On ma metr siedemdziesiąt pięć wzrostu niecałe, według takich, ofi-, yy, takich oficjalnych informacji, które gdzieś tam podaje. Ładna trzysta sześćdziesiąt z koziołka na rozgrzewkę od Lipka. Mm, więc on jest bardzo, ale to bardzo niski i waży bodajże sześćdziesiąt cztery kilo. Chooks to go, Dunk Contest, Rafał Lipiński, Polska, Dominik Gonzalez, U S A i Dawid Carlos, Filipiny. No oczywiście Dawid Carlos to jest taki, e, zapychacz tych konkursów, aczkolwiek jeśli jest konkurs wsadów w Filipinach, to nie ma chuja na wsi, żeby on tam nie wystąpił. Okej, Dominik Gonzalez? No, na razie rozgrzewka ogólnie wygląda tak, jakby próbował zrobić swój pierwszy wsad w życiu. E, Carlos, o, taka ciekawostka ogólnie o Carlosie. Skurwysynek jeden wsadza z klejem na rękach. E, mówił mi to właśnie Smooth, że FIBA nic z tym nie robi, a gość używa sobie kleju Lipek. Jedną ręką, e, z narzutu, jeszcze takie, e, rozgrzewkowe wsady, więc gdzieś tam no nie widzimy jakiejś super turbo wysokości pierdolnięcia i jebnięcia, ale ono się zaraz, e, pojawi. Mam nadzieję, że trenujecie ciężko, że wszystko u was ok.
Ja trenuję i powiem wam, że progresuję z tygodnia na tydzień. Na razie jeszcze skaczę, na razie jeszcze moje kolana się nie poddały. I tak obserwuję, walczę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A pewnie jak zwykle chuja, yy, bo zawsze jak gdzieś tam zaczynam skakać pewnie ze sto dziesięć centymetrów albo lepiej, no to od razu moje ciało mówi: a ty, ty skurwysynku, tyle, daj sobie spokój ze skakaniem. No i teraz introdukcję, przedstawienie postaci i David Carlos. Dawid, David, sto osiemdziesiąt centymetrów ma podane i sto dziewięć centymetrów wyskoku. No i Dominik Gonzalez, taki nie wiadomo co to jest, sto siedemdziesiąt siedem centymetrów ma podane i sto osiemnaście centymetrów wyskoku. Z wyskokiem się mogę zgodzić, bo naprawdę bardzo fajnie skacze. Ze wzrostem już sam nie wiem, co on tam mówi. Lipek sto osiemdziesiąt sześć i sto czternaście wyskoku. Żeby tam wymienić jego signature dunki, z których słynie, to by brakło tutaj chyba całej, generalnie całego ekranu, żeby się gdzieś pojawiły te wszystkie wsady. No i zobaczmy sobie pierwsza paczka. No nie może być inaczej niż pushofik Boży. Jak inaczej u niego może być? Piłka ląduje oczywiście klasycznie na głowę, ręce zablokowane w ten sposób, więc gdy on się odepnie, ta piłka po prostu nie spadnie. Spójrzmy, pierwsza paka i mamy Skorpiona. Mamy Skorpiona, chociaż ciężko to nazwać skorp- Skorpionem, ja bym tego nie nazywał Skorpionem, to jest taka nawet nie sto osiemdziesiąt jedną ręką, kurde, ciężko powiedzieć, no zresztą ja też robiłem wsad, który sam nie przypominał Skorpiona, był takim właśnie farfoclem. Mm, tu patrzył na obręcz, ale jest to pierwsza próba i o dziwo, no, kurwa, dziesiątki nie, dziewiątki nie, gdzie są moje oceny, kurwa, bo to tak nie będzie, ja jestem profesjonalistą, dziesiątka nie chuja, David, nie ma szans, drogi panie. Dzisiaj będzie oranie, szóstka, nie no, żartuję, ósemka, bo był push-off taki e, dość mocny i nie był to taki, nie był to taki piękny skorpion, jakbym chciał, żeby, żeby to był. No i drugi wsad, push-offik Boży, jak inaczej. No Dominik Gonzalez, piłka oczywiście klasycznie na głowę, jeszcze sobie dał jakąś przeszkodę z przodu, według mnie niepotrzebnie. Chyba że chodzi tutaj o reklamę oczywiście Czuksa, no tak, sponsor turnieju. Nabieg taki kurde podskakujący, nie dość płynny i jedną ręką nad stojącą osobą. Według mnie jest to wsad słabszy niż poprzedni, bo ten skorpion, yy, powiedzmy, nazywam to skorpionem, bo po prostu według mnie lepszym wsadem. To nie był windmill, to był wyciągnięty wsad yy, jedną ręką yy, do góry, oczywiście push-offik.
Nieźle naprawdę wykończone, ale jednak mało się tutaj dzieje naprawdę w powietrzu, jeśli chodzi o ruchy rąk, ruchy ciała, nóg i tak dalej. Jeśli tam bym dał ósemkę, o kurwa panowie! Mm, nie, ni chuja, nie zgadzam się. Daję tutaj siódemkę. Dobra, daję tutaj, albo nie odkładam, bo to mi zaraz będzie y, potrzebne. Także zobaczymy sobie teraz odpowiedź Lipka. Dwóch stoi. Mm, nie pierdolcie, że będzie trzeci push-offik. Trzeci push-offik. Tak? Są ludzie? Okej. Jezu, jacy malutcy oni są. O Jezu, to jak jeden pójdzie na drugiego, to oni będą i tak mieli łącznie sto pięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Matko boska, kochano, to, to tak, tak się nie robi. To znaczy, ludzie i tak nie kumają, bo dla nich, dla nich pewnie ci goście to są yy, wielkoludy. No ale widzimy, że pff, no nie, no ta konstrukcja nie jest wysoka. Taki zwykły T-double up. Dla mnie osobiście osoby, która trochę kuma i jest w stanie zauważyć te rzeczy, że to dwie niewysokie osoby, jeszcze w rozkroku gość, co obniża, z-, obniża te sylwetki, e, jeszcze gość zgięty na górze. No nie, dla mnie to wygląda, y, średnio, aczkolwiek... Co to się stanęło? Co to się stanęło się? No, generalnie ta piłka i ogólnie ta konstrukcja jest dość niska, jakby nie było na takiego potężnego push-offa, żeby gdzieś tam głową nad obręczą latać. Raczej zwykły, czysty T-double up, taki jest. On nawet nad tak niskimi osobami łącznie nie musi robić, nie musi robić tutaj jakiegoś push-offa i podejrzewam, że on tą piłkę w ogóle ściągnął im z głowy podczas robienia pompki i wyglądało to naprawdę miękko, płynnie. Mm, zobaczmy sobie w powtórce. Okej. Spójrzmy sobie jeszcze raz. No, wysokość nie jest jakaś spektakularna. Mm, w lepszej formie był zdecydowanie w Kaliszu. Ja sobie tu troszkę poklatkuję. No okej. No jest push-offik delikatny. No ale jest to standardowy raczej T-double up. I o ile tutaj dostał ósemkę ode mnie, ósemkę ode mnie dostał Carlos, siódemkę dostał za jedną ręką Dominik, to tu brakuje takich połówek. Dałbym za to również powiedzmy ósemkę, ósemkę, siedem i pół gdyby było. No ale tak gdyby patrzeć, to jednak według mnie na razie jednak ten Skorpion, pomimo taki, że on jest taki skasztaniały i drewniany, to już był chyba tutaj najlepszym yy, wsadem. A teraz ja pierdzielę, nie wiem, aczkolwiek mam nadzieję, że nie. Same na razie push-offy. Ludzie, kurwa, ogarnijcie się. To wygląda źle. Ja wiem, że czasem trzeba zacząć konkurs, dobra, jakimś tam pewnym wsadem. Yy, Matko Bosko kochano, on tą piłkę ściągnął w ogóle do boku, to już nawet pomijam, że Chyba nie o to mu chodziło. No i spójrzmy sobie, co teraz z tego mm, wyjdzie. Dobra, coś tam sobie poszturał yy, na bucie i zobaczymy, czy uda mu się zrobić tą paczkę. Czy próbuje windmilla? Ciężko mi powiedzieć. O Jezu, betonowy, sztywny, ociężały windmill. To już nowe osoby, które były gdzieś na konkursie wsadów, jak nawet Dania Golenkow, zdecydowanie lepiej robił te paczki nad osobami. To jest dalej wyciągnięcie y, piłki jedną ręką do góry, bardzo drewniane, bardzo słabo stylowo to wygląda nad trzema osobami i widzieliśmy taki sam wsad właściwie na po... O Jezu, dziesiątkę, no ty kurwa, ty... Abym jebnął czymś, to bym zabił. Yy, nie oceniłbym to wyżej nawet niż siódemkę, niż ten pierwszy wsad, który był od Dominika Gonzaleza, który wyglądał oczywiście lżej, yy, dalej niepięknie. Ale czy tu będzie szóstka, czy siódemka, to już mi bez różnicy. No i znowu, no... Piąty wsad, dobrze mówię, pią... Czekajcie, trzy, cztery, pięć. Piąty wsad pod rząd i piąty wsad jest push-offem z głowy. Gdzie te wsady idą? Idą albo nie idą. No chujnia, krótki nabieg bardzo, coś płynnie nie nabiega i robi T-double upa. No Lipek robił T-double upa. To jest ten sam wsad nad właściwie jedną osobą. Ładnie wygląda oczywiście, jeśli chodzi o styl, nie najgorzej tutaj skończony, ale nic totalnie poza tym. To jest T-double up na jedną osobą. Jak nie liczę nawet tej przeszkody, bo ta przeszkoda nic tu właściwie w tym nie zmienia. Nie wiem naprawdę, jak sędziowie i jak powinni tu podejść. Czy jeśli na przykład David Carlos zrobił taki sam wsad co on, tylko nad większą ilością osób, to obniżać punkty, czy jak teraz on zrobił taki sam jak Lipek, to obniżać punkty, ale też więcej niż siedem, sześć nie dałbym totalnie za to. No więc dobra, mieliśmy pięć push-offów pod rząd. Nie wierzę, kurwa! Kurwa, szósty, szósty kurwa pod rząd. Nie o taką Polskę walczyłem, nie o takie wsady walczyłem. Szósty push-off pod rząd. Spójrzmy. Próba takiego windmilla łokcia nad stojącą osobą.
Uff. Ej, no słuchajcie. Szósty pod rząd. Jak zobaczę siódmego, to nie wiem, wolę nic nie obiecywać, bo naprawdę chyba jest bardzo duża szansa, że zobaczymy siódmego pod rząd. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Piłka na głowie. No taki z przytrzymaniem lewą ręką, yy, łokieć nad stojącą osobą. Ósemka tylko dlatego, że jest to wyżej niż po prostu poprzednicy, nie? Wyżej niż poprzednicy. Wsad jest bardzo podobny do wszystkich pozostałych, które widzieliśmy wcześniej. No i tyle mogę powiedzieć. Ogólnie całokształt tego konkursu mnie rozpierdala, ale zostańcie tu jeszcze ze mną. Zostańcie tu jeszcze ze mną z tego względu, że może zobaczymy więcej push-offów. No i dobra, lipek. Dziesiątka, dziewiątka i dziesiątka. Hmm. No dobra, nie będę dyskutował tutaj za wiele. Proszę, zajeb push-offa. Już teraz szczerze, już, już teraz tak mówię sobie pół żartem, pół żartem, ale chciałbym zobaczyć konkurs, gdzie są same push-offy. Ja pierniczę, ale to by były jaja. Ale to by były jaja. No i co? T, T... O! Dogrywka? Lipek ma pięćdziesiąt sześć, oni wszyscy mają po pięćdziesiąt, o, pozostała dwójka ma pięćdziesiąt pięć. Mamy dogrywkę chyba. Jest push-off. Jest push-off! Siódmy push-off pod rząd. Kuźwa, ja tego konkursu nie widziałem. I... What the fuck? What the fuck? Jak ta papuga mówi. What the fuck? I znowu Skorpiona zrobił, tylko teraz yy, trzymał... Co pokazujesz? Klej na ręce? Yy, tylko teraz zrobił daba, zasłonił sobie oczy, podlizał się oczywiście yy, jury. No i co? No drugi raz bardzo podobny, wręcz identyczny wsad zrobił. No łatwo mu się robi, a wiecie dlaczego? No popatrzcie, jak on trzyma sobie tą piłkę w dłoni do samego końca. Nie, no, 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 po prostu kurwa, no nie. Ale ósmy push-off? Proszę, ósmy push-off. Oceny. Ja już nie pokazuję ocen. Nie chce mi się nawet w ogóle tutaj stresować, tracić zdrowia, życia i tak dalej. Zresztą jest, jest, kurwa, kolejny. Ósmy push-off pod rząd. Uff, Damian, oddychaj.
Zresztą niedługo będzie na kanale, ostatnio był konkurs wsadów, gdzie Chris Staples dostał piątkę za łokcia z kozła. Czyli tyle co za pudło. To będą jaja. Ta FIBA to jest w ogóle... FIBA... Ech, dobra, nieważne. No i spójrzmy sobie dalej. Próbuję double upa, ale technicznie wyglądała ta próba bardzo, totalnie bardzo słabo. W ogóle ma problem tutaj z płynnym nabiegiem. Właściwie skacze z kilku kroków i robi to w ten sposób, którego ja osobiście nie lubię. Czyli najpierw próbuję złapać piłkę w dwie ręce, no i potem yy, wykonać dany ruch przy wsadzie. Zdecydowanie z jednej do drugiej lepiej się to przekłada. Zmiana wsadu. Proszę. Nie mów, że zepsujesz mi pasę push-offów. Pudło. Okej, dobrze, jest na razie nieźle. Mamy siedem wykonanych push-offów i koniec. Koniec. trzysta sześćdziesiąt z narzutu jedną ręką spudłował. To tylko pokazuje, że wielu dunkerów bez push-offów po prostu nie istnieje w konkursie. Ja pierdolę, co za czasy. I dalej będę twierdził, że pomimo tego, że pojawiają się w dzisiejszych czasach naprawdę nowe wsady i czasem niektóre nawet psują nam psychikę, to dalej twierdzę, że kiedyś byli lepsi dunkerzy. Ostatnio pojawił się na Team Flight Brothers filmik, jak gość w dziewięćdziesiątym drugim yy, z Harlem Globetrotters walił windmille łokcie i skacze głową na obręcz. Windmille łokcie w dziewięćdziesiątym drugim. Wiecie ile lat przed tymi dunkerami? W Stanach byli tacy dunkerzy, o których nie macie często pojęcia. Którzy gdyby byli pewnie w dzisiejszych czasach, to by, gdyby jeszcze trenowali wsady, to by roz, rozkurwiali system. Matko boska, jaki paskudny. To była próba... O, kontuzja. To była próba pompki czegoś tam. A wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego on tak tą pompkę robi? Że nie dwoma rękami? Bo jedną ręką, na której ma klej, jest w stanie się wyżej po prostu wyciągnąć. I tyle. Co tutaj się stało? Chyba jakaś kontuzja kostki? Nie mam pojęcia. Chyba będzie zmiana wsadu na wprost kosza. No i zobaczymy sobie, co tutaj zrobi. Chociaż po nim nie spodziewam się młyna. No. Próba ociężałego młyna. Dlatego jego wsady tak po prostu wyglądają. Wszystkie wsady kończy piłką trzymaną w dłoni. Mamy narzut niedokładny i nic z tego nie będzie. Koniec? Nie wierzę.
Co tu się dzieje? Zera dostał. Ja pierniczę. No i powiem tak. Emocje, jakie teraz zostają w tym konkursie, są żadne. Mieliśmy siedem push-offów wykonanych pod rząd. Potem mieliśmy dwa pudła przez dwóch dunkerów. I będziemy mieli wsad z ręki. No dobra, Lipek ma właściwie tutaj easy peasy lemon squeezy, cokolwiek tylko tutaj powsadzać, odhaczyć i wrócić do, do Polszy, nie? Mm, może sobie teraz poryzykować pewnie z jakimś trudniejszym wsadem. Yy, trzysta sześćdziesiąt? Tak, trzysta sześćdziesiąt, no ale wysokość yy, tego dnia totalnie nie jest po stronie yy, Lipka. Widać, że no wiadomo, no, to nie jest yy, pocisk z mojej strony, tylko to są normalne, naturalne rzeczy, że wiek po prostu robi swoje i ta dyspozycja raz jest lepsza, raz jest gorsza. Na przykład w Kaliszu pięknie yy, trafił z dniem i super skakał, a tutaj no jest dzień po prostu gorszy. No i widać też przy tych najlepszych skoczkach na świecie obecnie, którzy gdzieś potrafią zamykać łokciami często wsady, wsady, że troszkę brakuje, aczkolwiek w drugiej próbie mamy trzysta sześćdziesiąt jedną ręką. Raczej nazwałbym to trzysta sześćdziesiąt pompka jedną ręką, chociaż ciężko powiedzieć, z tego względu, że tak, pompka jest wtedy, gdy piłka jest ściągana z góry do dołu. Jest ściągana no bardzo mało. Windmill jest wtedy, gdy jest zakręcona piłka ręką, więc nie jest też zakręcona piłka ręką, więc nazwę to po prostu trzysta sześćdziesiąt z ręki nabiegane na wprost kosza. Stylowo naprawdę fajnie, zresztą ciężko tutaj gdzieś mm, zarzucać przy obrotach i przy wsadach z obrotem jakikolwiek e, zły styl e, dla Lipka. Gdzie mój kurwa telefon, bo miałem paczkę z InPostu dostać i... O, jest! Twój paczkomat! E, masz czas na odbiór. No i dobra, Lipek tutaj ma paczkę zrobioną. Tutaj się umawiają na coś tam, coś tam. Widać bardzo dużą różnicę wzrostu między nimi. Mm. No i zobaczymy. David Carlos, którego chyba kostka zabolała, będzie próbował dalej zrobić jakiś wsad, ale jestem zawiedziony, że nie będzie push-offik. Nie, to będzie... No, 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 no co? To będzie próba tej pompki. Tylko no mówię, jedną ręką. Tak mi się wydaje, że jedną ręką zrobi. Nie. trzysta sześćdziesiąt z narzutu jedną ręką, ale i tak naprawdę pff, dobrze, że jest, bo jakby spudłował kolejny wsad, no to troszkę już Słabo. Dobra, grymas na twarzy. Nie pokazuj nigdy grymasu. To jest moja rada dla was wszystkich. Jak się rolujecie, jak ćwiczycie albo coś, starajcie się jak najmniej pokazywać emocji, jak was coś boli i tak dalej. Bo wyrabiacie sobie taki nawyk i potem przeciwnik, jak będziecie się z kimś napierdalać, na przykład kiedyś będziecie w Fame M M A, Jezu, dziesiątki, Matko Boska kochana, będziecie kiedyś w Fame M M A, to jak was kopnie ktoś w udo, to żeby nie było od razu a, a, a. Także nie pokazujcie. No i dobra, dwie dziesiątki, dziewiątka, nie będę komentował tutaj ogólnie yy, oceniania. Może zrobimy jakiś, o, zrobimy jakiś konkurs do wygrania. Przejażdżka seksusem, seksusem. No i na koniec chyba ostatni wsad Lipka, tak mi się wydaje, chociaż mam, znaczy mam taką cichą nadzieję ogólnie, że dostali, mają dwa wsady w finale, a nie więcej. Próba mm, pod nogą z ręki, aczkolwiek widać tutaj przy tej próbie, że zdecydowanie za wolno y, przekładane. Y, Lipek jak ma najlepsze te swoje B T L robione, to one są przełożone tak. Pyk, momentalnie. Czyli jak najszybciej. To jest bardzo fajny nawyk dla wielu początko-, początkujących dunkerów, że jak robicie jakieś wsady i uda wam się go zrobić, to starajcie się go robić coraz szybciej i coraz mocniej. Wtedy jest dużo większa szansa, że ta piłka wam nie wypadnie, jak już zaczniecie ją oczywiście kontrolować. I jest dużo większa szansa, że yy, wykończycie ten wsad w najwyższym możliwym punkcie. I jeszcze jest po prostu kolejna korzyść, same korzyści, że ten wsad po prostu będzie mocniejszy i bardziej mm, eksplozywny, że tak powiem. Także widzimy, teraz chyba będzie trzecia próba y, od Lipka. No i zobaczymy sobie, co Dunkin' Donuts idealnie pasuje. Windmill. Bardzo słaby windmill z ręki. Taki totalnie bez polotu, taki położony po obręczy. No warunki, gdzieś tam Lipek kiedyś mi pisał nawet, że no warunki były ciężkie, więc musiał się tam dostosować. Aczkolwiek no ja mówię, oceniam po prostu to, co widzę i, i no jak konkurs po prostu jest y, słaby, no to, no to jest słaby i tego nic nie zmieni. Na przykład, że zakurwisty był konkurs, to mogę Lipka batalię z Kilganonem na przykład przytoczyć. Więc to są konkursy, nie? Albo gdzieś tam, a dużo takich konkursów było. No ale ten konkurs jest po prostu słaby. I wydaje mi się, że jest runda druga, no dobra, jest runda trzecia. Tam chyba jest w chuj gorąco, coś mi się wydaje. Oni są zmordowani i mokrzy. No i czy jest runda trzecia, czy jest to koniec yy, konkursu? No tam chyba jest strasznie parno, wilgotno. No bo o ile na konkursie wsadów, no można się zmęczyć, o tyle widać po ich twarzach, że no goście są mokrzy, nie? Przemówienie oczywiście tutaj. Oj, gość co trzyma piłkę, widzicie co on robi z tą piłką? No przemówienie jakieś, stare, ja sobie to przewinę, nie będę patrzył na twoje przemówienie. No dobra, wziął tutaj, a czyli jest jednak runda trzecia. Wziął tutaj, Matko Boska, jak...
Takie miniaturki z nich są. Nawet do dobrego, no, do dobrego push-offa nie ma jak zrobić nad nimi. No i dobra, gość tutaj wziął chyba pół, pół szkoły. Mm, zobaczymy sobie, o, wszyscy widzę ubrani podobnie, buty podobne. Co to się tam dzieje w ogóle w tych Filipinach? No i zobaczmy sobie gość, co łyda masywna. W ogóle nie ma budowy jakiejś takiej typowo na skoczka, ani nie jest jakoś super wyżylony, ani nie jest, nie wygląda na takiego natural born jumpera, a mimo to gdzieś tam trenuje i gdzieś tam swoją pasję realizuje i startuje po tych fibach i trochę ma doświadczenia na tych fibach, co nie zmienia faktu, że no dunkerem jest bardzo słabym, przeciętnym, patrząc na skalę światową. Na jego miejsce widzę tutaj y, masę innych osób. No ale ogólnie, no spójrzcie, o Jezu, Windmill jest na żółto nad osobą. Ale w ogólnie spójrzcie sobie na dobór tutaj uczestników. Przecież, no z całym szacunkiem Lipek, ale tam wystarczyłoby dwóch lepszych dunkerów, nawet może nie lepszych, średnich ze Stanów Zjednoczonych obecnie. I całkowicie inaczej by mógł ten konkurs wyglądać. Dalej te konkursy fibowskie są ustawione w sensie w taki sposób, że no jeden lepszy z was z Dunk Elite i no ciężko się to po prostu ogląda. Wiadomo, dla osoby, która gdzieś tam ma trochę doświadczenia z tymi konkursami, dużo tego ogląda, dużo tego komentuje i dużo gdzieś tam sobie jedną ręką z narzutu, nawet nie komentuje za bardzo nad czterema osobami. Wszystkie wsady łapane w ten sam sposób, bo ma chwyt lepszy w prawej ręce, dlatego też one są takie drewniane i nienaturalne, bo nie ma tutaj takiej kontroli nad piłką w locie. No i niestety te konkursy wyglądają jak wyglądają, pomimo tego, że gdzieś tam no można się pochwalić w social mediach, że się wygrało konkurs, to wartość sportowa takiego konkursu jest bardzo niska. Wartość sportowa może jest jakaś tutaj dla tych, na przykład dla Dominika Gonzaleza, który gdzieś ma okazję się pokazać na, na FIBie i gdzieś jest push-off, który? Ósmy? Ósmy push-off. Mm. No i dla niego może jest to jakaś wartość, no bo wiadomo, oni za sam przyjazd już dostają tam tysiąc euro czy ileś i to już jest super wow, no i jeszcze poskakać z takimi legendami tutaj jak Lipek, no to jest coś. Ale sama wartość sportowa, jeśli chodzi o rywalizację, no to jest totalnie zerowa. To jest dalej uzupełnienie turnieju i to jest dalej show. Niestety. sto osiemdziesiąt nad stojącą osobą. Yy, Spoko, aczkolwiek no, przy tym konkursie brakuje mi już tutaj emocji jakichś takich od siebie, żeby gdzieś zareagować żywiołowo na ten wsad. Raczej po prostu pewniak na koniec konkursu. Nie jest to jakaś wysokość super turbo spektakularna w dzisiejszych czasach, gdy widzimy, gdzie wsadzają po łokcie. Płynnie, dobre wykończenie, tego nie mogę mu zabrać. Same dziesiątki na koniec. No i Lipek wygrywa ten konkurs wsadów. Także drodzy Państwo, dotarliśmy do końca. Ja sobie to już tutaj y, pauzuję i kończę. No i tak jak widzieliście, trochę mm, nie wiem po prostu jak to nazwać, żeby to nie zabrzmiało obraźliwie i żeby to zabrzmiało z sensem. Według mnie to są karykatury konkursów wsadów, gdzie wychodzi kilku dunkerów i ścigają się, robią po prostu push-offy. Masakra. I robią push-offy na taką skalę, że jest siedem czy osiem push-offów. Ja wiem, ciężkie warunki, no człowiek radzi sobie jak chce. Ale dalej nie ma systemu oceniania, który w jakiś sposób by karał kolejnych dunkerów, którzy cały czas robią te same wsady, nawet w jednym konkursie. Gdy widzimy trzy wsady takie same, czy tam cztery w jednym konkursie, no to jest troszkę przegięcie. Druga rzecz, dobór uczestników. Dalej tragedia, dalej wszystko jest dobrane tak, żeby wiadomo, jeden lepszy dunker, najczęściej dunker oczywiście z Dunk Elite, z całym szacunkiem nic się tutaj nie zmieniło za wiele, rywalizował gdzieś, no, gdzieś ze słabszymi dunkerami. Tyle z mojej strony. Nara elo, dzięki, że jesteście. Spodziewajcie się kolejnych materiałów. Siema.